Jak widać, są to piękne tereny, mamy e, wspaniałe ścieżki rowerowe i do biegania, widokowe również. Dzisiejsze zmagania to taki e, trójbój, e, coś w podobie e, rajdu przygodowego, tylko na, na krótszym dystansie, bo zazwyczaj rajdy przygodowe są długodystansowe i e, zazwyczaj jest e, tak, że wszyscy e, jadą na orientację. Natomiast w tym wypadku mamy ustalone trzy trasy, nie jest to dużo, bo to jest niecałe dwadzieścia kilometrów łącznie będzie. E, Zawodnicy zaczynają od kajaków, e, płyną w dół z prądem, później jest cięższa sprawa, bo muszą podpłynąć pod prąd, trochę lżejszy, ale zawsze. Do tego miejsca następnie stąd już mamy rowery, dalej jadą naszym urzeczem wzdłuż Wisły, wzdłuż odnogi, także piękne tereny. Nawracają, wracają z powrotem do tego samego miejsca, żeby już ostatni etap ruszył, czyli bieganie, tak, gdzie biegną pod naszą skarpę, bo Góra Kalwaria jest umiejscowiona na, na górze, jest tam dosyć stromo i może być ciekawie, także tam będzie zakończenie, przybiegają tutaj i mamy finisz, tak.
Zaczynali z plaży, mniej więcej tak jak te są ustawione, ustawione kajaki. I proszę, żebyście od razu się odwrócili, nie wiem, czy teraz jest widoczna.
Ustawiamy się w szerszym rozkroku. Teraz nadgarstki musimy rozgrzać przed kajakami, nad wiosłem. Ręce teraz szeroko.
Rozgrzewka najważniejsza.
I na zmianę skręcamy, rotujemy rękę na zewnątrz i wyciągamy. Prawa i lewa. Patrzymy za ręką. Skręt i wydech. I wyprost tułowia. Pompka, hop. I góra, dziesięć sztuk.
A, pompka jeszcze.
Tak jest.
Pompka.
Może być tak? Może być!
Znaczy oni się trzymają z tyłu.
Trzymajcie się dobrze!
Kolejni.
Serdecznie podziękować wszystkim instytucjom i osobom, które wsparły nas w organizacji dzisiejszej imprezy, między innymi Decathlon, sklep sportowy, najbliżej nas położony tutaj w Piasecznie. Był... Brawa dla chłopców, bo naprawdę się bardzo
Przepraszam.
super, bardzo się cieszę, gratuluję.
Gratulacje.
Gratulacje. Tutaj jeszcze gratulacje od...
Tak jest, najmłodszy. Proszę bardzo, medal jest. Kuba Zalewski. Trzecie miejsce pani Agata Rybus. Zapraszamy. Pani Agata, co prawda była ostatnia na kajaku, ale pie, e, pierwsza praktycznie w, e, na trasie.
Gratulacje.
Mamy drugą panią, która była w klasyfikacji kobiet druga, Alicja e, Solarska. Zapraszamy tutaj. Brawo dla pani. Drugie miejsce wśród kobiet. I oczywiście pierwsze miejsce Katarzyna Marczyńska. Zapraszamy.
Pierwsze miejsce w nagrodę to jest książka o naszym nadwiślańskim Urzeczu autorstwa Maurycego Stanaszka. Warto było tutaj się męczyć.
Brawo! Proszę bardzo. Następnie drugi w klasyfikacji mężczyzn był pan Rafał Krzy- Krzycki. Zapraszamy tutaj. W przyszłym roku mam nadzieję, że będziemy się wszyscy. I za pierwsze miejsce dla naszego e, zawodnika Tomasza Smolarczyka. Zapraszamy. Czas wykręcony nieziemski.
Gratulujemy. Jeszcze dziękuję. Zanim zaproszę Was do takiego finalnego zdjęcia, e, chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim e, uczestnikom, ale również organizatorom i wolontariuszom. Czyli przede wszystkim wolontariuszom z Akademii Młodego Bohatera Ratownika. Proszę, podnieście teraz rączki. Dla Was się należą bardzo serdeczne podziękowania. Dziękuję ratownikom Grupy Interwencyjnej Piaseczyńskiego WOPR-u, którzy dzisiaj pod kierownictwem Tomasza Szymczaka e, kierowali naszym zabezpieczeniem. Serdecznie dziękujemy. Podziękowania dla Decathlon Sport, Decathlon Sport Piaseczno i dla Body Power, a również dla naszego już wieloletniego partnera, czyli Sterwarka. Jest z nami syn pana Witolda Batte, z którym od wielu lat współpracujemy. Proszę tutaj pomachać. Jest to jedna chyba z najlepiej funkcjonujących firm kajakowych tutaj na naszym regionie, czyli Pilica, rzeka Wisła. Troszeczkę mamy doświadczenia z bezpieczeństwem i widzimy, jakiego różnego rodzaju firmy biorą udział w tego typu organizacji spływów, ale be, bez żadnej kozery możemy polecić Sterwarkę jako bardzo dobrego organizatora spływów kajakowych. Serdecznie dziękujemy za zapewnienie sprzętu nam dzisiaj. Dziękuję ratownikom, wszystkim uczestnikom. Daniel, tobie serdecznie dziękuję za super organizację. Działaliśmy od dwóch tygodni, naprawdę było ciężko, ale udało się. Zapraszam was, zapraszam was wszystkich do finalnego zdjęcia. Jeszcze raz serdeczne dziękowanie tutaj na ręce pana przewodniczącego e, Rady Miejskiej, pana Zenona Nadstawnego. Nie wiem, czy pan jeszcze coś powie na zakończenie?
Proszę Państwa, ja w imieniu swoim, jak i burmistrza chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu Piotrowi za tą organizację. Ta została uchwała Rady Miejskiej o nadaniu zasłużony dla Góry Kalwarii. Proszę gorące brawa dla Piotra.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki.